Olaf i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać mojego no-scope'a. Nene, wycisz, mojego no-scope'a, którego tak ładnie zrobiłem, że sam w to nie wierzę. Tutaj miałem killa, zobaczcie. Tutaj jest typo, ja się do niego podbuduję. I już go dobiłem, bo tam go z tego dachu zabiłem i tutaj go dobijam, nie? I patrzcie sobie teraz, patrzcie sobie teraz. Biorę tą popkę i wszystko. I to są moi wszyscy, to są moi partnerzy, z którymi grałem. I oczywiście oni są teraz na imprezie, ale teraz się niech nie odzywają, bo ja nagrywam odcinek. I tutaj sobie pijemy potkę. I zaraz pójdziemy do... Dokładnie sami zobaczycie, do którego domku i zobaczycie, co się tam stanie. Zobaczycie sami, no bo to było takie ładne. Ja chyba nigdy nie zrobiłem aż takiego ładnego killa. Rozwaliłem sobie drzewko. I sobie idę. Idę sobie do tego domku, właśnie tego, co mówiłem wam i zobaczycie, co się zaraz stanie. Ja już się nie odzywam. Moi partnerzy chyba, którzy też się raczej już nie będą odzywali. Proszę was, weźcie się chwilę, nie odzywajcie, okej? No. I zobaczcie, trafiam snajperkę. Trafiam snajperkę oczywiście. Ją biorę, bo ja bardzo lubię snajperkę. Bierzemy ją. I zobaczcie teraz, zobaczcie teraz. I tu jest typo, tu jest typo. No scope. 150, 100, 105 i dobijam go z M-ki. Wszystko będzie na kanale, żeby nie było. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.